Natura. Co my byśmy bez niej zrobili tak naprawdę? Mamy tutaj typową przydrożną społeczność roślinną. No ale cóż, jest to pierwszy nasz filmik, który jest drobnym testem motoryzacyjnym. Próbujemy, jak zawsze, każdy. Jeśli Wam się nie spodoba, to cóż. Mamy dzisiaj pewne auto do testów. Myślicie może, że to jakieś Lamborghini, Ferrari, Toyota. No ale czy nas wszystkich Polaków stać na takie auta? Nie, jednak nie. Mamy takie auto, które pozwala przemieścić się po mieście, po naszych zakorkowanych miastach. Na naszych stronach wiele o tym jest napisane i nie tylko na naszych. Mamy dzisiaj Skoda Citigo. Co my o niej możemy powiedzieć? Na pewno jest mała. Na pewno czteroosobowa. No bo cóż, jakby tu miało być 5 osób, to byśmy mieli epokę Fiata 126 P. W chwili obecnej mieliśmy przyjemność przetestować taki samochód. No i co mogę o nim powiedzieć? Do miasta idealny, mały, wszędzie można zaparkować. No wszędzie oczywiście, tam gdzie jest miejsce i gdzie można. Ale co mogę powiedzieć więcej? Jest to ciekawe auto. Mimo małego silnika, żwawe. Jeśli jeździsz często i wozisz dzieci do szkoły, ze szkoły, wprawdzie już niedługo zaczyna się rok szkolny, jest to idealne auto. Niewiele Wam mogę pokazać, bo nie jestem specjalistą od filmowania. Większość naszych polskich dziennikarzy i mediów robi filmy z super samochodami. Pewnie możemy się popodniecać, ale możemy też pooglądać programy innego rodzaju i to bardziej medialne. Ale może przejdźmy do Skody. Skoda. Kierownica typowa jak dla Skody, albo jak dla grupy Volkswagena. Nic nadzwyczajnego i nic trudnego do obsługi, więc może nie będę się zajmował obsługą i opisywaniem tego tematu. W tym modelu mamy co ciekawe elektrycznie opuszczane szyby, elektrycznie regulowane lusterka, mamy klimatyzację, oczywiście wersja manualna, a nie żadna elektroniczna, czyli tak naprawdę schładzacz, jak to niektórzy mówią. Mamy radyjko z odtwarzaczem CD i nawet wiecie co, nie wiem co powiedzieć. Są uchwyty na kubki, jest miejsce na to, żeby coś wrzucić i polatać po mieście. Nie jest to samochód do tego, abyśmy podróżowali nie wiadomo jak, daleko i z jaką wielką rodziną.
Jest to samochód do tego, abyśmy mogli swobodnie przemieścić się po mieście i pamiętajmy o tym. Zresztą nawet co niektórzy nam tłumaczą, że tego typu samochody no tylko w Polsce jeździły jako samochody rodzinne i przestrzenne. Proszę zwrócić uwagę na ciekawość siedzeń. No, przypominają dla niektórych może fotele Recargo, <laughs> ale takie troszeczkę bardziej chyba stuningowane w wersji, no, smutnej. No, ale są wygodne. Można znaleźć tam jakąś pozycję. Oczywiście na początku miałem problemy z ustawieniem fotela tak, aby kierownica na przykład, chociaż jest regulowana, nie zasłaniała mi ikonek kierunkowskaza migającego, czy miga, czy nie miga. Fotel, jak widać, czteroosobowy, swobodnie dwójka dzieci, no może już dorosłych powyżej 1,80 m będzie miało problem, żeby tutaj się powiedzmy usadowić wygodnie. Przynajmniej mogą głowami odciskać się pod sufitce, ale i też miejsca na nogi. Bardzo krótkie siedzisko, co też na dłuższą metę może sprawiać wrażenie, no może inaczej, będą nas bolały nogi. Przejdźmy dalej. Jak wspomniałem, jest to samochód osobowy, malutki, miejski. Otworzymy bagażniczek. No i cóż. Ciekawostka taka. Nie podnosi nam się z klapą bagażnika półeczka. Może i to i dobrze, bo nie spadnie nam parasolka, którą tu będziemy wozili, czy zabawki dziecka, które częstokroć bywają i znajdują się na naszych półeczkach, lub inne detale, które teoretycznie nie powinny się tu znaleźć w myśl bezpieczeństwa. No ale podniesiemy półeczkę i mamy tutaj 200 parę litrowy bagażnik. Zakupy zrobimy. Plecaki dla dwójki dzieci też się zmieszczą z jakimiś drobiazgami związanymi z robótkami ręcznymi, które na przykład na plastykę dziecko musi zabrać. No cóż, nie jest on wielki, nie jest jakiś pojemnościowy. To też jest to idealne auto do tego, żeby jeździć właśnie po mieście, nie może na podróże wieloosobowej rodziny. Choć znalazłem też i sposób na to. A może wersja trzydrzwiowa? Wersja trzydrzwiowa dla kawalera, dla młodej panny. Może to by był pomysł na ten samochód. Czemu nie? Czemu my wolimy samochody większe, suwy, terenówki? Jestem zwolennikiem tego typu samochodów, oczywiście, ale nie do jazdy po mieście. Zwolennicy komunikacji miejskiej mówią nam, że auta odstawić na parkingi i jeździć autobusami. No ale cóż.
Takie auta mogły, tego typu jak ta Skoda, mogłoby ich być więcej na naszych drogach. Mniej miejsca by zajmowały, korek by był, wydawał się krótszy przynajmniej, mniej by nam ucierpiała nasza psychika i nerwy. Powiem Wam tak, jeżeli chcecie coś do miasta, jeżeli to ma być Wasze drugie auto, to polecam. Nawet mężczyzna nie powinien się powstydzić jeździć tego typu modelem. Nie mam tutaj wiele, powiedzmy, nie ma tu wiele więcej ciekawostek. Jest to prosty model, jeżeli chodzi o jazdę, wystarczający. Ale, jak to się mówi, dla początkującego kierowcy, młodego kierowcy, młodej kierowczyni, nie wiem, czy to poprawnie powiedziane, jest to ciekawy samochód jeszcze z jednego względu. Proszę zobaczyć sobie na przednią oś. Jest bardzo blisko zderzaka przedniego i w miarę odpowiednio zawieszony. Wjedzie na każdy krawężnik, co i dziury mniejsze w mieście nie są nam niebezpieczne. Czyli nie ryzykujemy wygięciem felgi lub zniszczeniem auta w jakikolwiek sposób. Przynajmniej przy rozsądnych prędkościach typowo miejskich, zaznaczam. No i będę na tym kończył. Jest to nasz, powiedzmy, pierwszy tego typu test. Jeśli Wam się spodoba, to opiszcie, dajcie nam znać. Jeśli nie, trudno. Na tym poprzestaniemy. Przynajmniej <laughs> na moim komentarzu i na moim sfilmowaniu. Oczywiście nie jest to profesjonalne, ale od czegoś trzeba zacząć. Nie każdy może mieć kamerę w stylu TVN-u lub innej stacji, którą często oglądacie, jeśli chodzi o testy. Ale ja wolałbym pooglądać czasami test Skody Citigo niż test Lamborghini, przynajmniej w polskich stacjach. A pomijamy stacje angielskie, niemieckie. Tam jest inny rodzaj. Zapraszamy.